Dzień dobry, witam Was serdecznie i wiosennie. Zapraszam na kolejne recyklingowe spotkanie. Dziś będziemy robić doniczkę z puszki, w której będziemy mogli zasadzić sobie wiosenną rzeżuchę lub owies. Zapraszam Was. Do naszego dzisiejszego zadania potrzebujemy małej puszki, takiej niskiej. Potrzebujemy taśmę dwustronną albo klej Medic. Trochę waty lub ziemi i nasionka. Będziemy również potrzebować różnego rodzaju wstążeczki, sznureczki, może nam się przydać kawałek materiału. Uważamy w puszce, aby nie wkładać do środka rączek, ponieważ brzegi są ostre i możemy się pokaleczyć. Puszkę obklejamy taśmą dwustronną. I taką puszkę możemy na przykład ozdobić zwykłym sznureczkiem jutowym. Mamy pięknie ozdobione. Końcóweczkę możemy sobie posmarować klejem, żeby nam się nie odklejał końcówka. I możemy przykleić na przykład jakąś wstążeczkę. Może poszukam jakiejś wstążkę, którą w połowie obkręcę, żeby wyglądało bardziej kolorowo. I przykleję kwiatka. Pierwsza puszka gotowa. Kolejną puszkę smarujemy klejem.
I możemy na przykład wykorzystać taką szeroką wstążkę, która prawie jest szerokości naszej puszki. Przyklejamy, ucinamy, podklejamy tutaj końcówkę, żeby ładnie przylegało. I możemy jeszcze kawałek dodać innej wstążeczki, żółta. Zobaczcie, taka ładna żółta. Na dole żółtą, żeby był taki paseczek. Warto końcóweczki, żeby były w jednym miejscu. W ten sposób ucinamy, podklejamy końcóweczkę i możemy przykleić również kwiatka albo zrobić jakąś kokardkę. Proszę. I druga puszka gotowa. Jeszcze chciałam Wam pokazać, jak możemy wykorzystać materiał. Ja mam tutaj taki kawałek jeansów. Wycinam sobie pasek materiału na szerokość puszki, tak mniej więcej. Przyklejamy w ten sposób. Tutaj mamy troszeczkę za dużo materiału, utnę tą końcóweczkę. Podklejamy. Tak. I ten nadmiar materiału teraz sobie równo obcinam. I teraz taką puszkę możemy również przyozdobić jakąś wstążeczką. Ja tu mam zieloną. Popatrzcie, mamy trzy piękne puszki na rzeżuchę. I teraz możemy włożyć do nich watę, albo jeżeli ktoś nie ma waty, wsypać ziemię.
Wysypujemy ziarenka. Ziarenek dajemy nie za dużo, ponieważ jak jest ich za dużo, to też nie będzie nam tak rosła. Codziennie podlewamy i patrzymy, jak pięknie rośnie nasza rzeżucha. Dziękuję Wam bardzo i miłej pracy życzę.